Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Proszę o wysłuchanie ogłoszeń oraz zaproszenia biskupa Marka. Drodzy diecezjanie, przed nami kolejna pielgrzymka kobiet i dziewcząt do Sanktuarium Najświętszej Maryi Panny Matki Sprawiedliwości i Miłości Społecznej w Piekarach Śląskich. W tym roku jest ona szczególna, ponieważ związana ze stuleciem ukoronowania wizerunku Matki Bożej Piekarskiej oraz z jubileuszem naszego lokalnego kościoła. Wdzięczność, którą budzą w naszych sercach te dwa wydarzenia, chcemy przeżywać wraz z całym Kościołem jako pielgrzymi nadziei. Z nadzieją zatem i po nadzieję zapraszam wszystkie kobiety i dziewczęta do naszej Matki w niedzielę 17 sierpnia. Eucharystii na Piekarskim Wzgórzu będzie przewodniczyć i homilię wygłosi arcybiskup Antonio Guido Filipazzi, nuncjusz apostolski w Polsce. Nieszpory o godzinie 15 odprawimy pod przewodnictwem biskupa pomocniczego archidiecezji gdańskiej Piotra Przyborka. Osoby, które nie będą mogły przybyć osobiście, zachęcam do duchowej jedności z nami dzięki transmisjom telewizji Polonia, TVP3 Katowice, Radia Katowice i naszego diecezjalnego Radia eM. Oczekując z nadzieją tego radosnego spotkania przed wizerunkiem Piekarskiej Pani, jej czcicielkom oraz wszystkim uczestnikom dzisiejszej liturgii serca błogosławię. Szczęść Boże, podpisał Marek Szkudło, administrator archidiecezji. Zapraszamy dzisiaj na nieszpory o 15:30. Okazja do spowiedzi po ostatniej mszy świętej. Kolekta przeznaczona będzie na Wydział Teologiczny Uniwersytetu Śląskiego. Kolekta specjalna na odświeżenie zakrystii wyniosła w zeszłą niedzielę 9046 zł. Bóg zapłać za ofiary złożone do koszyka, przelane na konto parafii oraz przekazane za pośrednictwem ofiaromatu przy kaplicy Miłosierdzia Bożego.
Jutro po mszy o 8 odprawimy nabożeństwo do świętej Joanny, a o 18 mszę świętą w intencji róż różańcowych rodziców modlących się za dzieci. We wtorek o 18 odbędzie się w domu parafialnym spotkanie przed pielgrzymką na Maltę. Nocne czuwanie w kaplicy Cudownego Obrazu odbędzie się z wtorku na środę. Zapisy na autokar prowadzone są w zakrystii. Koszt przejazdu wynosi 40 zł. Wyjazd autokaru na czuwanie nastąpi we wtorek, 5 sierpnia o 18:30 sprzed kościoła. W środę obchodzić będziemy święto Przemienienia Pańskiego, a w sobotę święto świętej Teresy Benedykty od Krzyża, patronki Europy. W czwartek po mszy świętej o godzinie 8 <clears throat> odmówimy różaniec za kapłanów i kleryków przed Najświętszym Sakramentem. Wieczorną mszę świętą odprawimy w intencji powołań kapłańskich do życia konsekrowanego oraz za świeckich nadzwyczajnych szafarzy Komunii Świętej i ich rodziny. W przyszłą niedzielę nieszpory o 15:30 okazja do spowiedzi po ostatniej mszy świętej. Kolekta specjalna na utrzymanie i funkcjonowanie parafii. Od 9 do 13 będzie można oddać krew. Jak zauważyliśmy przy wejściu do kościoła, przy lewym filarze ustawiliśmy dystrybutor z wodą. Czasami zaschnie w gardle, czasami się ktoś źle poczuje, czasami ktoś musi jakąś tabletkę połknąć. Proszę korzystać z tej wody. Tam obok są takie ekologiczne, papierowe kubeczki w kształcie rożka. Wystarczy je od samego dołu tak lekko uszczypnąć i wyciągnąć. I to jest cała, cała filozofia. Będzie on stał tak długo, jak to konieczne. Na zimę przeniesiemy go do zakrystii. W sobotę 30 sierpnia zapraszamy na piknik parafialny, który odbywać się będzie na boisku Szkoły Podstawowej nr 11. Początek o 13, zakończenie około 17. Ze względu na małe zainteresowanie udziałem w obchodach kalwaryjskich na Górze Świętej Anny w tym roku parafia nie będzie organizowała autokaru. Osoby chętne prosimy o przejazd we własnym zakresie. Zapraszamy wszystkie pary małżeńskie na uroczystość Poślubieni i Odnowieni, którą w tym roku przeżywać będziemy 4 października w 103. rocznicę urodzin świętej Joanny Beretty Molli. Dziękujemy paniom i panom za posprzątanie i udekorowanie kościoła. Parafialny Klub Gier Planszowych zaprasza na rodzinne planszogranie w przyszłą niedzielę od 16 do 20 w sali parafialnej. Jeszcze jedna informacja, jedno ogłoszenie. 2 tygodnie temu mieliśmy tutaj taki incydent. Jeden z mieszkańców No, wyraził swoje zdumienie i też swój sprzeciw na samochody stojące tutaj przed kościołem. <clears throat> Twierdzi, że wjazd pod kościół jest nielegalny, bo po pasach. Wezwane zostały służby, straż, policja jedna, potem drogówka. No, taka sytuacja trudna. My rozumiemy chęć uporządkowania też pewnych rzeczy związanych właśnie z parkowaniem. Teren parafii to nie jest ten cały tutaj teren przed kościołem, jak się może wydawać, ale teren parafialny to jest jedynie ten, który wyznacza kostka brukowana. Ten chodnik, który jest pomiędzy właśnie kościołem a drogą, już należy do miasta. My o to dbamy, my to plewimy, my to musimy odśnieżać w zimie, ale to już nie jest teren parafialny i ktoś może słusznie czy niesłusznie mieć obiekcje. Ja oczywiście postanawiam te kwestie po wakacjach uporządkować. Zwrócę się do odpowiednich urzędników miejskich, co by się dało z tym zrobić, żeby tutaj nie dochodziło do podobnych sytuacji, bo w tym okresie 2 tygodni kilkakrotnie już przyjeżdżały Straż Miejska i spisywała stojących właśnie też na tym miejscu, które nie jest miejscem parkingowym. Oczywiście Straż Miejska przyjechała nie z naszego powodu, myśmy nie dzwonili, nikt z parafian nie dzwoni, natomiast Straż Miejska przyjechała na wniosek, na skutek interwencji tego pana. Także też proponowałbym, ażeby na tym miejscu, które nie jest miejscem wyznaczonym do parkowania, nie parkować tak, by nie otrzymać mandatu, bo pewnie te mandaty znowu będą gdzieś tam wysyłane, czy spisywane będą tablice rejestracyjne. Także proszę też to wziąć pod uwagę, ale mówię to po to tylko, żeby parafian poinformować, iż ani ksiądz, ani żaden pracownik parafialny nie wzywa służb, bo uważam, że takie rzeczy, jeżeli są jakieś problematyczne sprawy, to dobrze je omówić poza służbami. Ja jestem otwarty na wszelkie rozmowy mające zapewnić nam bezpieczeństwo i upiększyć też naszą parafię, a także ale to przyjść, powiedzieć, siądziemy, pomyślimy, poszukamy rozwiązań, a wzywanie służb nie zawsze jest najlepszym rozwiązaniem, bo też Ewangelia troszkę inaczej podpowiada, jak to załatwić. Pierw cztery oczy, powiedzieć, a dopiero potem, jak nie ma skutku, prosić kogoś o pomoc. Także to tyle tytułem informacji.